Czekam, aż mi się naładuje mikrofon, bo właśnie nagrywam sobie rzeczy i tak dalej. No i złapałam się na tym, że uprawiałam doom scrolling. No wiecie, no po prostu przeglądałam internet. I trafiłam na masę takiego kontentu, który jest taki apokaliptyczno-złowieszczący. I musiałam sobie przypomnieć, że tak zbudowane są social media i media, żeby wzbudzać emocje i często strach też. I zorientowałam się, że jedyną opcją, żeby sobie z tym radzić, jest to, żeby się, dla mnie, to jest to, żeby się trzymać tych pozytywów. I trzymać się tak mocno, aż knykcie bieleją. Kiedyś przeczytałam taką rozmowę z starszą panią, która żyła w centrum Europy po 39 roku. Jak wiecie, to był koszmar. I ona mówiła o tym, że ona wtedy się skupiała na tym, żeby przeżyć kolejny dzień. Żeby po prostu przeżyć kolejny dzień. I ja się łapię na tym, że ja robię to samo. Że skupiam się na tym, żeby przeżyć kolejny dzień. Żeby się cieszyć z tego, że mam dach nad głową i że mam co jeść, i że mam co pić. I że po prostu nie mam się z czego cieszyć jeszcze. No. Także tak. Także tak.